Pokażę Wam strategię, dzięki której każdy z Was może rozwijać swój depozyt. I nie będę zaczynał od osiemdziesięciu tysięcy dolarów, tylko od stu dolarów. Każdy z Was może korzystać z tej strategii całkowicie za darmo. Jeśli podczas oglądania czegoś nie zrozumiesz, w opisie znajdziesz link do mojego kanału na Telegramie, gdzie całą tę strategię opisałem w formie tekstowej. Więc wpadaj, a my zaczynamy. Na początek przejdźmy do mojego kanału na Telegramie. Link do niego znajdziesz w opisie pod filmem. Na ekranie możesz teraz zobaczyć, że publikuję tam wiele różnych postów na temat tego, jak poprawnie handlować, pokazuję swoje życie, daję motywację i tak dalej. Ale co najważniejsze, znajdziecie tam kontakt do mojego menedżera, czyli teraz Wam pokazuję. Piszecie do mojego menedżera wiadomość. Chcę dołączyć do zespołu. To jest pierwsza rzecz. On doda Was do zespołu, gdzie w pełni przekazuje sygnały od siebie. Od ponad pięciu lat zajmuję się tradingiem, sam analizuję rynek i tam właśnie udostępniam sygnały. Od bota handlowego klikacie w przypiętą wiadomość i możecie obejrzeć to całe wideo. Następnie po prostu klikacie na bota handlowego, przechodzicie do niego i to wszystko. Tutaj zaczynamy razem. No dobrze, zaczynajmy. Przez cały czas trwania tego wideo będziecie widzieć ekran mojego telefonu, a więc klikamy razem automatyczny i teraz czekamy, aż bot w pełni przeanalizuje wszystkie sytuacje na rynku, wybierze najlepszą opcję i wyśle nam sygnał. Po prostu czekamy razem. Mam nadzieję, że sygnał pojawi się szybko, za dwie trzy minuty. Tak, trzy minuty. Euro U S D O T C na spadek. Po prostu wchodzimy teraz na euro U S D O T C, wybieramy trzy minuty i otwieramy pozycję na spadek na trzy minuty. To wszystko. Nie musimy już nic więcej robić. W ogóle się teraz nie wysilałem. Po prostu wchodzimy, wybieramy parę walutową, którą wskazał nam bot handlowy. Teraz możecie to zobaczyć na ekranie. Następnie wchodzimy na trzy minuty na spadek, ponieważ bot handlowy wszystko dokładnie przeanalizował i pokazuje nam, że powinniśmy wejść na spadek. To wszystko. Weszliśmy i czekamy na zamknięcie transakcji. Każdy z Was, nawet jeśli nie ma laptopa, a tylko telefon, może spokojnie handlować właśnie z telefonu i to wszystko. Tak naprawdę nic więcej Wam nie potrzeba. Bot handlowy zrobi wszystko za Was. Gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że istnieje taka funkcja, że to w ogóle możliwe, że po prostu wchodzisz na rynek, a za Ciebie wszystkim zajmuje się bot handlowy, wszystko zrobi za Ciebie całkowicie na parach O T C. Nie tylko na O T C, ale na zwykłych, na jakichkolwiek, po prostu na akcjach, na kryptowalutach, wszędzie możesz wchodzić i zgarniać zyski, byłbym po prostu w szoku. Tym bardziej, że na razie nie mam powodu, żeby sprzedawać. Powiększam swoją społeczność. Mamy coraz więcej osób, mamy coraz więcej opinii. Możecie zobaczyć na ekranie opinie osób, które korzystają z bota już od dłuższego czasu i naprawdę osiągają świetne wyniki. No właśnie, prawda? To mnie teraz cieszy i zastanawiam się, czy będę sprzedawać. Możliwe, że będę. Możliwe, że będę sprzedawać nowym uczestnikom, kiedy pojawi się duży napływ ludzi, kiedy wiele osób zacznie subskrybować mój kanał na Telegramie. Na razie nie będę niczego sprzedawać. W tej chwili wszystkim osobom, które dołączają, udostępniam całkowicie za darmo także moje prywatne sesje handlowe, które prowadzę, czyli tam, gdzie sam osobiście analizuję rynek i samodzielnie podaję sygnał, to również daję całkowicie za darmo. I oczywiście także bot handlowy, którego teraz pokazuję Wam na wideo, oraz wszystkie pozostałe strategie, które również prezentowałem na swoim kanale YouTube, najpierw początkowo pojawiają się u mnie na kanale Telegram. Dlatego jeśli Was to interesuje, możecie przejść, zasubskrybować, to jest całkowicie za darmo. Jeśli coś Wam się nie spodoba, możecie się potem wypisać. Ale w każdym razie nie wiem, jak może się nie spodobać coś, na czym możesz zarabiać pieniądze, prawda? I przy tym nikt niczego od Ciebie nie wymaga. To znaczy nie wymagam od Ciebie żadnej opłaty, zakupu czy czegoś takiego, wiesz. Dlatego możesz po prostu brać i korzystać. A wyniki widzisz teraz bezpośrednio na swoim ekranie. Co więcej, jeśli nie wierzysz nagranym filmom w internecie, tam pokazuję wszystko naprawdę na żywo. Wydaję sygnały, a potem zawsze pokazuję statystyki swoich sygnałów w otwartym dostępie. I co więcej, ludzie, którzy mnie obserwują, mogą razem ze mną wchodzić w te sygnały, które podaję i w rezultacie zarabiać razem ze mną. To wszystko jest więc sprawdzane w praktyce. Nawet jeśli ja też nie jestem głupi, rozumiem, że wielu bystrych ludzi powie, a to po prostu nagrane wideo i tyle. To znaczy nie, pokazuję wszystko dokładnie tak, jak jest, w otwartym dostępie, kiedy ludzie mogą na żywo kopiować moje sygnały. Została jedna sekunda, razem z Wami zgarnęliśmy zysk, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa dolary zabraliśmy od bota. Bot zwrócił środki. Tak, tutaj mam plusa w tej sytuacji. Chodźmy dalej, po prostu kontynuujmy. A więc wchodzimy w wyszukiwarkę, klikamy pary walutowe. Czyli korzystaliśmy z sygnału, który bot sam znalazł, całkowicie sam przeanalizował i nam przekazał. Teraz chciałbym po prostu kliknąć na AUD C A D na jedną minutę i czekam. Gotowe. Już nie czekamy, szybko wchodzimy. Czyli bot dał sygnał szybciej, niż się nawet spodziewałem. Jedna minuta na wzrost, wchodzimy i to wszystko. Po prostu czekamy na zamknięcie transakcji. Możecie wybrać dowolną parę walutową, nawet taką z dziewięćdziesięcioma dwoma procentami, prawda? Kryptowalutę, która daje dziewięćdziesiąt dwa procent, jakąś akcję i tak dalej, prawda? Ale jeśli boisz się samodzielnie wybierać, bo nie znasz nawet podstawowych zasad rynku, zawsze możesz nacisnąć ten przycisk, który wciskaliśmy na początku, czyli automatyczną sztuczną inteligencję i wtedy bot sam znajdzie Ci parę walutową, sam dobierze opcję, wszystko. Wyświetli Ci bardzo ładne transakcje, które sam mógłbyś zobaczyć. Drugą transakcję również zgarniamy, to trzysta siedemdziesiąt dolarów, które razem zgarnęliśmy. Mogliście już zobaczyć, jak zgarnęliśmy transakcję na euro do dolara, kiedy bot sam znalazł tę parę walutową i razem zrobiliśmy zysk. Potem zgarnęliśmy transakcję na AUD C A D, kiedy ją wybraliśmy i tam też mieliśmy zysk. Teraz będziemy brać kolejną transakcję, myślę, że spróbujmy z kryptowalutami. Następnie przechodzimy do kryptowalut, klikamy kryptowaluta, wybieramy bitcoina i ustawiamy jedną minutę. Zobaczmy razem. Jedna minuta w górę, wchodzimy na wzrost bitcoina na jedną minutę. To wszystko, teraz czekamy i nic więcej nie musimy robić. Po prostu czekamy.
Oto i to. I przy okazji chciałem powiedzieć, że macie takie właśnie opcje. Jak już mówiłem, jest opcja, że możecie wybrać dowolną parę walutową i w ciągu jednej minuty zgarnąć już zysk w wysokości dziewięćdziesięciu dwóch procent. Kryptowaluta absolutnie dowolna. dziewięćdziesiąt dwa procent. Akcje dziewięćdziesiąt dwa procent. Możecie wybrać dowolną opcję. Jeśli boicie się samodzielnie wybierać aktywa, po prostu wchodzicie do bota handlowego i klikacie automatyczne wyszukiwanie. Bot sam znajdzie parę walutową, sam wszystko przeanalizuje i wszystko Wam pokaże. Wy tylko zgarniecie sobie plusik i to wszystko, czyli nawet jeśli macie zerową wiedzę o tradingu, nie ma w tym nic trudnego. Weźmy teraz plus, a potem następny plus z promocji, tak? Zostało dziesięć sekund, chłopaki. Czekamy na sfinalizowanie transakcji. Pozostało pięć sekund. No więc trzy, dwa, jeden. Zabieramy ze sobą znak plus siedemset dziesięć dolarów. Myślę, że to bardzo miłe, chłopaki. A, właściwie zysk. Mamy jeszcze jedną ofertę do omówienia. Zejdźmy razem. Bot pokazuje znak plus. Klikamy na akcję i wybieramy wyszukiwanie. Wybierzmy akcję. Wspólnie wybierzmy coś ciekawego, chłopaki. No cóż, zastanówmy się. Wybierzmy na przykład tę nowoczesną Teslę, prawda? Tesla i jedna minuta. To już wszystko. Minęła jedna minuta. Zawieramy z Państwem umowę na kwotę siedemset dziesięć dolarów i czekamy na jej sfinalizowanie. Jeżeli weźmiemy to teraz, to będzie tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery dolary. Za pomocą bota handlowego, o którym przypominam, wystarczy, że wejdziecie na mój kanał Telegram, klikniecie przypiętą wiadomość i to wszystko. Bot będzie Wam podsyłał sytuację. To jest całkowicie za darmo, jak już mówiłem, link znajduje się w opisie pod filmem. Po prostu wchodzicie i pokazujecie swoje życie. Pokazuję, jak dzięki tradingowi niedawno kupiłem sobie nowego G-klasę. Pokazałem to na kanale Telegram. Mieszkam nie tylko w Warszawie, często bywam też w Dubaju, gdzie kupiłem sobie sportowe B M W. Jeśli jesteście ciekawi, możecie to zobaczyć. Na moim blogu w społeczności jest naprawdę różnorodnie, bo pokazuję zarówno motywację, jak i wiele postów informacyjnych na temat tradingu i strategii, a także pokazuję, jak żyję. Czyli tak naprawdę pokazuję, jak bardzo można być wolnym i szczęśliwym człowiekiem, mając takie możliwości. Zostały trzy sekundy. Razem z Wami zdobywamy kolejny plusik. Handlowy bot nam go wygenerował, czyli w całości. Oto Tesla O T C. Jedna minuta na wzrost. Weszliśmy razem, zarobiliśmy na czysto sześćset pięćdziesiąt trzy dolary, a tak z setki zrobiliśmy już tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery dolary na naszym saldzie. Dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądają. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jak zawsze był z Wami Golden. Do zobaczenia wszystkim.